To już kolejny trzeci tydzień Fosy Pełnej Kultury, tym razem weekend nowych mediów i nowych technologii. Wraz z pracownią nowych mediów, która funkcjonuje przy ulicy Daszyńskiego, przygotowaliśmy coś dla Radomian zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. W sobotę był to pokaz multimedialny z tego, co już udało nam się w pracowni zrobić. Natomiast w niedzielę przygotowaliśmy dla wszystkich warsztaty dziennikarskie, a także prezenterskie. Mamy green screen, gdzie chętni mogą stanąć przed kamerą na tle właśnie green screenu i zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Oprócz tego mamy również atrakcje związane właśnie z pokazami naukowymi.
Zaczęliśmy od eksperymentów z suchym lodem, a więc z zamrożonym dwutlenkiem węgla. I tam zrobiliśmy na przykład ogromną taką chmurę dwutlenku węgla, która popłynęła w kierunku dzieci, a następnie odpaliliśmy rakietę z napędem właśnie na dwutlenek węgla. Był huk, eksplozja i rakieta poleciała nam dobre 15 metrów w górę. Tutaj jak właśnie powiedziałem o dwutlenku węgla, to niektóre dzieci już na przykład wiedziały, że dwutlenek węgla stosujemy na przykład w gaśnicach, tak? Czyli wiedziały, że służy do gaszenia ognia, a nie jest to gaz, który się zapala. Więc to było miłe zaskoczenie akurat. Myślę, że najciekawsze było eksperymenty z ogniem, czyli to takie powiedzmy najbardziej niebezpieczne, gdzie ja podpalałem dłoń, a moja instruktorka gasiła mnie. No było małe opóźnienie, więc zacząłem pachnieć jak pieczony kurczak w pewnym momencie, ale dzieciom się na pewno to podobało.